Cholera, co z nami będzie?
Nie wiem. Szczerze to się trochę cykam.
Czekaj, oni chyba jadą w pewne miejsce. Coś kojarzę.
I w stronę Lost.
Ale nie wiem, czy tu... O. No jadą, tak, do Paleto, ale to chyba do swojej bazy.
Nie wiem, zaraz się przekonamy pewnie.
Czekaj, widzę ten bar już.
Dobra, to mu dajesz po prostu kulę w ryj.
O.
Ty co, oni są... Słyszałeś to? Ty co jest? Oni tu wjeżdżają.
Kropnąć.
Ty, czekaj, wysiadaj. Co jest?
Chodzić, chodzić.
Już, panie kierowniku.
No i już idziemy, chwila.
Panie kierowniku.
3, 4.
Chodź. Zdać się.
Boże.
Idź.
Co jest?
Co jest?
No idź. No Boże.
O cholera.
Spokojnie.
Johnny?
Nie strzelaj.
Ty żyjesz?
Nie.
Co tu się dzieje?
Nie wiesz, co zadarłeś, kolego. Stój w miejscu, albo ci odstrzelę teraz.
Nie.
Myślisz, że tak łatwo ze mną wygrać?
Ja pierdzielę.
Stój.
Cholera.
To twój koniec.
Czemu wy ich zabijacie?
Już nic mi nie pozostało.
Strzelaj.
Nie interesuj się.
Już mi nic nie pozostało.
Nie strzelaj.
To co panowie?
O cholera! Zabili go.
Też.
Zwijamy się.
Szpital? Czekaj, żyję. Dobra. Cholera, krew. Lukas! Lukas, żyjesz?
Boże, co się stało?
Nie wiem, ktoś nas przetransportował do szpitala. Cholera, co jest ze mną? Czuję, jakbym nie miał połowy twarzy. Cholera, czekaj, zadzwonię do kogoś.
O, siema David, co tam?
Halo? Słuchaj, przyjeżdżaj na szpital.
Co jest? A, który?
<laughs> Ten taki przy plaży Ocean się jakoś chyba nazywa.
Szybko.
Przynajmniej tak wygląda.
Dobra, dobra, już jadę. Zaraz będę.
Dam ci lokalizację do sali.
Dobra, dobra, już idę.
No przyjedź po nas, bo jesteśmy mocno postrzeleni.
No już jadę. Dobra, dobra, potem mi wszystko wytłumaczysz. Jadę.
No czekam. Które? Nie wiem, ten zegar chyba nie rusza się. Nie widzę godziny.
Halo, o.
O, jesteś.
Halo. No cześć, co tam?
Kurde, powiem ci tak, jest bardzo źle.
Pieprz.
Jakiś kartel Czekaj, stanę. Czekaj, zajdę.
To ja, dobra, dobra.
Nie wiem, no kurde, byliśmy jakby... Ktoś nas porwał, pojechaliśmy z nimi do baru Lostów i nas wystrzelali wszystkich, tylko nas zostawili.
Stary, ty masz coś z twarzą w ogóle.
Cholera. Ta, wiem.
Co jest?
Dostałem właśnie chyba po twarzy coś, nie wiem, ale...
Ale właśnie widzę, że jakieś problemy miałeś, a kto wam to zrobił?
No. Nie, jakiś kartel dziwny. Nie wiem, czarne kominiarki.
Dobra, dobra, teraz...
Garnitur.
Dobra, ogólnie to widzę, że teraz miałem zbytnio sił, to ci nie będę mówił, opowiadam, nie wiem, tylko kto to jest też twój kolega jakiś?
Ta, go też bierzemy.
Dobra, ale to ten, porozmawiam z tobą o takiej pewnej rzeczy tam przy jakimś piwku czy coś następnym.
On też dostał.
No dobra, dawaj.
To którędy? Cholera, jakiś szpital.
Chyba tutaj.
Tutaj?
Ta. Tu się na tutaj.
Czekaj, a tutaj? Czekaj, zobaczę. Nie, dobra, tu jest tyle tuneli.
Tutaj.
Dziwny ten szpital.
No, a to chyba jakiś nowy, nie? Zrobili.
A już nie wiem.
Właśnie niedawno. Chyba niedawno, bo zbytnio go nie widziałem jakoś wcześniej.
Cholera, nie wiem. Czym przyjechałeś?
Panie BMW.
To się chyba pomieścimy.
Co, no spokojnie.
Kurde, ale nie wiem, no ledwo przeżyliśmy. Też dobrze, że nas zaopatrzyli, ale nadal mam na sobie krew, więc nie, może nadal się wylewała czy coś. Chociaż już trochę zaschło.
Ogólnie to ostatnie nasze spotkanie było, jak byłem jako członek gangu Ballas, co nie?
No.
Taki wysoko postawiony.
No ta właśnie.
Ale od tego czasu się bardzo dużo zmieniło.
To powiedz może.
Powiem ci tak, mam własną organizację, w sensie własną, no. Jimmy, nie? Wiesz, który też twój znajomy.
No, ta, kojarzę.
No to...
Ten taki, co ma hakera takiego?
Tak. No to powiem ci, to wyobraź sobie, że to jest mój brat.
No to wiem, to był u mnie. O kurde, jak to? To... Gość jest bogaty.
Zaraz ci powiem. Tutaj jego brat Ryan Smith, mój, to też jest moim bratem oczywiście.
Cholera, przypomniało mi się. Ty przecież ten...
To.
Johnny nie żyje.
To jest.
Zabili Johnny'ego.
Kto to jest Johnny?
No ten szef Lostów. I był też dobrym przyjacielem.
No dobra, dawaj. Wiem. Dobra, ale wracając to... Pamiętasz jeszcze, jak byłeś na Egzotiku, kiedyś swoim GTR-em podjechałeś?
No pamiętam.
To był taki...
Trzymasz się?
Dobra, to radę?
A.
Dobra, no.
Dobra. To był taki gościu w niebieskiej koszuli, co nie? Taki dreadach też.
Mhm.
I to jest Jay, i to jest mój kuzyn.
Ta, kojarzę.
I okazało się, że jesteśmy rodziną w ogóle, nie? I też miałem...
No.
I oni mi wszystko powiedzieli, że niby miałem kiedyś pewien wypadek i straciłem pamięć jakby przez jakiś czas i nic nie pamiętam do tej pory i pamiętam, chodź tutaj w lewo tutaj, mam to. I tylko pamiętałem tyle ze swojej rodziny, że mam tylko ojca, a reszty nic nie pamiętałem, wyobraź sobie, nie? I też ostatnio nieźle zaliczyłem i I tego mieliśmy, a właśnie, pamiętasz też młodego ze szwalni?
To dziwna sprawa, dziwna, no. Tak, pamiętam, no to co jest z nim?
Zaginął. Się został porwany.
Kurde, właśnie nie wiem, bo nie słyszałem, właśnie nie byłem dawno na szwalni, to nie wiem.
Został porwany. Chłopie, on został porwany. Właśnie jest pewna osoba.
No. Co chwila ktoś zostaje porwany albo zabity. Tak już ten świat.
Ale to jest taka zła osoba i mieliśmy ostatnio z nim mega strzelaninę na dokach, na statku.
No.
To siadać. Możesz do tego z przodu się, bo tutaj tu chyba się zmieścisz.
Ty, jak ty blachy nie masz. No w sumie dobra. Nie jest jakoś potrzebna.
No, spokojnie.
No.
No i dostałem telefon ze zastrzeżonego numeru, jakiś gość z modulowanym głosem w ogóle do mnie gada, nie, że mamy twojego kumpla młodego.
Mhm.
O kurde, co jest?
Ty, czekaj, policja. Uważaj.
Ej! Czekaj, może to nie do nas?
Weź, może przejedź, bo może to nie do nas. Przejedź, no.
Los Santos Police Department,
Ty, o kurde, zatrzymaj się.
O kurde.
zatrzymaj pojazd! Jedź na
Zatrzymaj się.
Dobra.
pobocze, trzymaj ręce na kierownicy, otwórz wszystkie cztery szyby w pojeździe.
Dobra. Jaki powód zatrzymania?
Dobra, zatrzymaj się. My nie wysiadamy.
Proszę wrócić do samochodu.
Spokojnie. Proszę pana, jaki jest powód zatrzymania?
Czemu nas zatrzymujecie?
Napady na sklepy i
Jakie napady?
Jakie napady na sklepy, co?
inne różne zabójstwa, różne przestępstwa.
Człowieku, ja odebrałem... Chłopie, ja odebrałem dopiero teraz mojego kumpla.
Dostaliśmy informacje, dostaliśmy dowodowe nagrania.
Od kogo? I do kogo?
No, nie zdradzam takich informacji niestety.
Jesteście
Co?
Proszę się
O czym wy
aresztowani i tyle.
odwrócić i
gadacie?
Ale kogo aresztujecie?
ręce do góry.
Kogo z nas?
Was wszystkich.
Dobra, skuwaj ich.
Co?
Ale co ja jestem w to zamieszany, człowieku?
Obrót.
Ja odebrałem tylko mojego kumpla ze szpitala.
Rączki do góry i na maskę.
Nie, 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 ja
Łapy.
Skuwaj ich.
tu nic nie będę robił, człowieku. Ja nic nie zrobiłem, jestem niewinny.
Stary, uciekaj, uciekaj.
Dobra, wiecie co? Nara.
Co z nami będzie?
No, więzienie.
Jak to? Ja nic nie zrobiłem.
Wsiadaj do w tej chwili.
Do którego?
Tego. Wsiadaj, wsiadaj.
Też idzie znowu. Ja się drugim radiowozie.
To ja idę do więzienia, czy aresztujecie mnie? Bo już nie wiem.
Idziesz do więzienia.
Wysiadaj z pojazdu w tej chwili!
Cholera. Otworzycie mi drzwi? Nie trzeba celować.
Jestem, panie władzo.
Nie wiem, gdzie ja mam iść, bo już nie wiem. Przecież nie znam tej komendy. Aha, go odkuliście, ale mnie nie, tak?
Do helikoptera! Do helikoptera.
Super.
Przed, no macie przez...
Uważajcie na śmigło. Jeden ze mną.
Ja polecę.
A jak ja mam lecieć?
Startujemy. Dolecisz.
Kocham.
Do Bolingbroke.
Niestety.
O. I na co wam to było?